Tak więc, kochani, nadszedł chyba czas, żebym Wam choć troszkę naświetliła, odniosła się właściwie do tej afery medialnej. Wielu z Was na to czekało. Tak jak już wspomniałam wcześniej, rodzina i przyjaciele mnie od tego odwodzili. Niemniej mm, jestem to winna chociażby tym, którzy, którzy nadal we mnie wierzą. Żebyście zobaczyli, że nie taki diabeł straszny, jak go malują. Nie będzie to pięciogodzinna tyrada, bo to wszystko będziecie mieli w książce yy, z detalami, yy, też yy, z sądowymi aktami. Powiem Wam, że to, co przeszłam przez ostatnie miesiące, a szczególnie po tym wszystkim, to było może nawet, nie wiem, czy porównywalne, czy gorsze, aczkolwiek mój syn powiedział: mamo, jesteśmy teraz w o wiele lepszej sytuacji, bo przechodzisz przez to samo, że musisz e, żyć z tym, że ktoś tak strasznie cię pomówił i za to byłaś w więzieniu. Tylko mamo, wtedy ja byłem mały, ty byłaś w więzieniu i to był dramat. Teraz, mamo, jesteś na wolności, ja jestem dorosły, mamy to już wszystko za sobą. A to, co myślą o tobie obcy ludzie, mamo, to nie jest dla nas ważne. Ale wielu ludzi mnie kocha i chciałoby wiedzieć, jak było. Ja nienawidzę kłamstw, moi drodzy. Nigdy tego nie lubiłam. A przez ostatnie miesiące, a szczególnie zaraz po tym, tyle wiadomości, co ja dostałam, że powinnam zdychać, że mój syn powinien zdychać. To był jeden wielki dramat. Byłam, jestem dalej w oczach wielu z Was najgorszym potworem, zwyrodnialcem. Nikt nie zadał sobie nawet trudu, czy to w ogóle było prawdą. Ja zostałam pomówiona przez panią pracującą u mnie. I właściwie oczywiście, że jest tak, że sąd skazał, jest winna. Musicie wiedzieć, moi drodzy, że sąd jest też tylko człowiekiem. I nie zawsze y, jest tak, jak jest naprawdę. Mm, mamy wiele milionów ludzi, którzy zostali skazani, skazani za coś, czego nie zrobili. I broń Boże, ja tu nie udaję świętoszki, ponieważ był klub, było przestępstwo, no bo prowadzenie e, takiej działalności jest i było przestępstwem. Więc e, ja tu absolutnie nie robię z siebie anioła. Ale moi drodzy, to był za dobry biznes, żebym ja miała robić takie rzeczy. Nie trzeba było w żaden sposób krzywdzić y, kobiet tam pracujących, tak jak opisy, opisywała to ta pani.
Poza tym ja bardzo mało byłam w swoim klubie, bo ja podróżowałam, mnie ciągle nie było. Budynek stoi do dzisiaj, jest pięć wejść. E, nigdy nie był strzeżony, można było z niego wchodzić, wychodzić, kiedy się chciało. Nie było sztabu ochroniarzy, e, nie było też metalowych drzwi z kuklem, tak jak to w wielu, e, w wielu klubach nocnych. U mnie były piękne przes-, przeszklone drzwi ze szprosami, zawsze otwarte. Można było wchodzić i wychodzić, kiedy się chciało. Pani, która powiedziała, że ja zleciłam na niej tą obrzydliwość, bo powiem wam, nawet mi ciężko przechodzi to słowo przez, przez, przez gardło. Yy, niemniej uważam, że człowiek zdolny do takich rzeczy jest ostatnim zwyrodnialcem. Ja nie jestem aniołem, ale ja nie jestem diabłem w ludzkiej skórze. Ja nie jestem zwyrodnialcem, żebym musiała się tak pastwić nad dziewczynami pracującymi. Notabene żadna z pań tam pracujących nie zeznała, że takie rzeczy miały miejsce. E, Sąd skazał mnie na podstawie zeznań e, jednej osoby. Ja byłam nasłuchiwana bardzo długi czas, około chyba dwóch lat, przez Centralne Biuro Śledcze. Miało dostęp do wszystkich telefonów. I dziwnym trafem, moi drodzy, sprawca, który rzekomo zrobił to tej dziewczynie, nigdy nie został odnaleziony, nigdy nie został skazany. Nawet nikt go nie szukał. To jest tak. Została zrobiona mi krzywda, ale nie ma tego kogoś, kto zrobił mi krzywdę. Mało tego, pani powiedziała, że tą obrzydliwość, której ja kazałam jej zrobić, to bodajże dwudziestego czwartego, coś koło tego. Ja wyrzuciłam e, to z głowy, ale w trakcie pisania książki to wszystko będzie dokładnie, moi drodzy. E, około dwudziestego czwartego pani stwierdziła, że ja kazałam e, zrobić na niej tej, ten bestialski czyn. Otóż dwudziestego czwartego to była Wigilia, mój klub był zamknięty. Zostały okradzione maszyny, policja była do rana. Po czym w sądzie, kiedy ja zadałam tej pani pytanie, mm, ja albo Wysoki Sąd, już nie pamiętam, no że jak to było, jak ona mogła zostać tak skrzywdzona. Wiemy, o, o jakie słowo chodzi. E, skoro mm, no, klub był zamknięty, to pani stwierdziła, że może to było dwudziestego piątego, szóstego albo siódmego, coś koło tego. Moi drodzy i wy, moje drogie kobiety, jeżeli by mnie ktoś zrobił taką krzywdę, to ja bym ten dzień zapamiętała do końca życia. Nieważne, czy to by był pierwszy listopad, czy to by był siedemnasty kwiecień, czy dziewiętnasty sierpień. A już na pewno to by było Ta data do końca życia byłaby dla mnie traumą. A już na pewno taki dzień jak Święta Bożego Narodzenia, no utkwiłoby nam podwójnie, moi drodzy. Szereg było, sąd nie przyjął bilingów, absolutnie, ponieważ złożyliśmy wniosek dowodowy o tym, że to ta pani ciągle mnie straszyła, ona później do mnie wydzwaniała. Sąd już nie przyjął wniosku dowodowego w postaci bilingów, bo stwierdził, że nie ma czasu. To był czas, kiedy jeden z oficerów C B S powiedział, że no, ja płacę za mojego męża. Mało tego, no, panowie z C B S byli u mnie w zakładzie karnym po kilku dniach. Powiedzieli, że jak będę zeznawać to i to i to na różne osoby, między innymi na mojego męża, no to wyjdę i tak dalej, i tak dalej, a jak nie, to dziecko się znajdzie w domu dziecka. E, oczywiście ja, dlaczego ja mam robić coś wbrew sobie i jeszcze kłamać? E, długa historia, kochani. W każdym razie po kilku dniach został wystosowany wniosek do sądu o odebranie mi Konana do domu dziecka. Dziękować Bogu, nic się takiego nie stało. E, to jest tak, powiem Wam. Jak weszłam do pani prokurator, to w pewnym momencie na ilość zarzutów i na to, jakie to były zarzuty, to się zapytałam pani prokurator, czy to o tą Kazimierską chodzi. Oczywiście wiem, że teraz dziewięćdziesiąt dziewięć procent z Was mi w ogóle w to nie uwierzy, ale to, co teraz powiem, to jest do tych, którzy jeszcze we mnie wierzą i mnie kochają. Ja, kochani, tego nie zrobiłam, bo ja nie jestem zwyrodnialcem, ja nie jestem jakimś, nie wiem, pastwiącym się nad innymi ludźmi człowiekiem. Ponieważ ja wiem, tam góra wie i moi najbliżsi wiedzą, jak było naprawdę i czy ja się dopuściłam tego obrzydliwego czynu, za który i tak zostałam skazana. Nie pomogły moje przysięgi na dziecko, nie pomogło nic, mało tego. Po roku bycia na wolności, sprawa sądowa, pani w końcu łaskawie przyszła i pani, ta sama pani stwierdziła sobie, że została porwana sprzed sądu, że jej mąż był pod sądem, podszedł do niej, e, zagadał ją, e, jakiś tam bus podjechał, tą samą panią porwali, przetrzymywali, pani uciekła. Oczywiście panią Kazimierską z marszu, odpowiadałam z wolnej stopy, ja bym się palcem w bucie bała kiwnąć w stosunku do jakiegokolwiek świadka w mojej sprawie.
No ale sąd w ogóle na to nie patrzył, ja zostałam od razu zamknięta. Pani została wzywana co środę na rozprawę, nie przychodziła, więc sąd wyższej instancji na szczęście stwierdził, że pani nie boi się Kazimierskiej, bo Kazimierska siedzi, tylko pani boi się sądu. Notabene na mój wniosek, to ja żądałam, żeby ona przyszła, odszczekała to, co kłamała. E, oczywiście no, ja po kilku tygodniach wyszłam y, z zakładu, y, postępowanie zostało umorzone z braku oczywiście dowodu, bo żadnego porwana, porwania nie było. E, jak płakałam w sądzie, mówię: Wysoki Sądzie, Chryste Panie, moje dziecko jest, co ja jemu powiem? Przecież to jest małe dziecko i znowu mnie zamykacie za nic. Przecież macie kamery, nagrywa, kamery są na sądzie. Sąd stwierdził, że w tym dniu kamery nie rejestrowały, tylko monitowały. E, zamknęli, powlekli mnie jak barana. Nikt nawet e, przez sekundę się nie zastanowił, czy to mogła być prawda, czy nie. I że znowu ten mały Conan zostanie beze mnie. A mały Conan, jak zadzwoniłam do niego z rozprawy sądowej, był na treningu, zaczął się bić z całej siły w brzuszek i udawał przed dziećmi, że się śmieje. E, no bo mu powiedziałam: synu, nie wracam do domu, mamę zamykają do więzienia. To było wszystko przez tą panią. Ja siedziałam po tej stronie, sąd był tu, prokurator był tu, ta pani stała tu. Sąd tego nie widział. Ta pani zrobiła tylko tak. Tylko tak było. Postępowanie zostało umorzone, bo ja już sobie myślę, Jezus Maria, porwanie, to ja za dwadzieścia lat stąd nie wyjdę. Postępowanie zostało umorzone. Płakałam, mówiłam do Wysokiego Sądu, Wysokiego Sądu, Wysoki Sądzie, wprowadziła tu wszystkich w błąd. Zamknęliście mnie, to sąd stwierdził, to, że kłamała w jednej sprawie, nie musiała kłamać w drugiej sprawie. Tak to się u mnie odbyło, kochani. Yy, sprawy o przestępstwa na tle seksualnym, uważam, odbywają się inaczej. Jeżeli ktoś idzie, zgłasza, pobierane są próbki, D N A, yy, poszukiwany jest sprawca. Jakoś odbywa się to inaczej. U Kazimierskiej to się tak odbyło, że po dwóch latach, czy tam po trzech, powiedziała, co powiedziała, pomyliły jej się daty, nikt nie szukał sprawcy, Kazimierska została skazana. Ale moi drodzy, Kazimierska mogłaby dalej jeszcze walczyć. Ale Kazimierska już nie miała siły. Kazimierska chciała iść do domu, zapomnieć o tym wszystkim. A poza tym Kazimierska nigdy nie wiedziała, że wyląduje w telewizji I że niestety jak się nie domknie karty przeszłości, to ona zawsze się kiedyś otworzy. I też o tym pamiętajcie. Pilnujcie swoich spraw, domykajcie je do ostatniej kropli krwi. Ja tego nie zrobiłam i to się pomściło. Ale ja żyję dalej i jakoś mi e, wszystko poszło. Marzeniem moim było być aktorką. Byłam. Poszłam do telewizji. Byłam w telewizji. Marzenie moje spełniłam. Pomimo tego wszystkiego. I to, że zarzucacie mi, że w książce w drugiej części nie powiedziałam e, wszystkiego. Kochani, nikt nie chce o sobie mówić rzeczy, że wie, że tego nie zrobił, ale chce to wywlekać. Ja przez większość z was, wy nawet nie wiecie, jak to jest ciężko yy, żyć z łatką jakiegoś strasznego zwyrodnialca. Większość z was w ogóle nie interesowało to, że Kaźmierska się zmieniła. Pomagałam biednym. E, kto z was, celebrytów, którzy później mnie tak bardzo e, w mediach, no jak ona w mediach, jak widział kogoś w śmietniku, kto z was się pochylił, poszedł, zrobił zakupy, kupił? E, kto z was zapłacił jakiemuś alkoholikowi za odwyk, pomagał? E, I wiele innych rzeczy, które ja robiłam. Uważam, że nieważne, jak zaczynamy to życie, ważne, jak je kończymy. Ja uważam, że robiłam źle, robiłam przestępstwo, ale ja swoje winy odkupiłam. Przynajmniej bardzo się starałam. I nikt z was, ci, co mnie tak strasznie potępiali, co życzyli, żeby mój syn zdechł, dokładnie były te słowa, żeby go nożem zabili, to to, to było coś strasznego. Nikt z was nawet nie pomyślał, no przecież ta Kaźmierska się zmieniła. Ona już nie jest taka, ona nie wróciła na drogę przestępstwa. Yy, no, patologia. Pani Korwin-Piotrowska, wyrocznia. Wszystko i wszędzie na każdy temat do powiedzenia. Patologia. Dagmara szuka męża. Powrót patologii. A jaka ja jestem patologia? To, że mam manierę przeklinania. Nie piję, nie ćpam. Nikt mnie nie widzi w jakichś burdach, awanturach.
Królowe Życia, jakby nie było, był śmiesznym programem, ale niósł przesłanie. Zawsze niósł przesłanie. Tylko potrzeba było się troszkę wdrożyć w ten program. Niósł radość przede wszystkim. E, wychowałam dobrze syna. Ta patologia wychowała tak syna, że ma cztery przecinek osiem średnią na piątym roku medycyny. Tak ta patologia wychowała syna. Patologia nie prowadza się co pół roku z innym mężczyzną. Patologia co mogła, to ludziom pomogła. Tylko nikt z was już tego nie widzi. Że ja naprawdę stałam się lepszym człowiekiem i że nawet by mi do głowy nie przyszło wrócić na drogę przestępstwa. Nie. Trzeba było ciągle grzać kotlet, grzać kotlet. Notabene, nigdy nie zostałam skazana za kierowanie grupą przestępczą, gdzie przez piętnaście lat wszystkie media tak pisały i wiele innych rzeczy. Ale nie chciało mi się z tym wszystkim walczyć, kochani. Bo ja byłam tak umęczona tym więzieniem i tęsknotą za tym ośmioletnim Konanem, którego poduszka była co rano mokra od łez, że mi się już nie chciało dalej walczyć. I to jest dla was, którzy jeszcze troszkę we mnie wierzą. I broń Boże, żeby potem nie było głosów. Kaźmierska się użala, robi z siebie anioła. Nie. Kaźmierska była kawał czorta. I nigdy ja tego nie neguję. Bo jak ja bym była świętoszkiem, to ja bym się nie zajmowała przestępstwem. Ale takich obrzydliwości nigdy bym nie zrobiła. Nigdy. Chociażby z tego względu, że jestem w środku normalnym człowiekiem, o czerwonym, nie o czarnym sercu, a poza tym jeszcze raz powtarzam, kochani, ten biznes był za dobry, żeby go zniszczyć w taki głupi sposób. W książce przeczytacie o wiele więcej, ale to już jest moje ostatnie, co ja mówię. Przestańcie mnie już w końcu gotować, bo ileż można. I tak jak powiedziałam, nikt z nas nie jest świętym, a szczególnie ja święta nie byłam. Ale jeżeli komuś zrobiłam naprawdę krzywdę, nawet nieświadomie, bardzo mocno za to teraz przepraszam, bo być może jest tak, że mm, Ja nawet nie wiem, że ktoś mógł przeze mnie po prostu cierpieć. E, przepraszam, nic więcej już teraz nie mogę zrobić. E, ja się staram żyć dobrze, staram się być dobrym człowiekiem i pomagać innym na tyle, ile mogę. I to koniec, moi drodzy. A jeśli chodzi o telewizję, to chciałam wyjaśnić pierwszą kwestię. Strasznie Wam nie pasuje, większości z Was, e, dlaczego w ogóle taka osoba jak ja była promowana w mediach. Otóż nie zostały mi odebrane prawa obywatelskie. Miałam prawo do normalnego życia, do normalnej pracy i do normalnego funkcjonowania w społeczeństwie. E, wiem, że oczywiście gro z Was chciałoby, żebym zdechła pod mostem, w worku zgrzebnym, ale niestety to się nie stanie. Moja obecność w telewizji, moi drodzy, była zwykłą pracą. Od zawsze marzyłam, żeby zostać aktorką. I moja pierwsza styczność z telewizją była w paradokumentach, wiele, wiele lat wcześniej. I później dzięki opatrzności tak to się wszystko potoczyło, że jakoś ludzie mnie pokochali i zaczęły się reality z moim udziałem. I nie rozumiem waszego oburzenia, dlaczego ja jestem, byłam w telewizji. W ogóle tego nie rozumiem, dlatego że równać by się to mogło, że jeżeli ktoś przebywał w zakładzie karnym, to absolutnie najlepiej powinien już umrzeć, yy, nie wiem, zakopać się pod ziemię albo założyć kaptur i żebrać, bo nie ma prawa do normalnego życia. Otóż taka, jaką była moją pracą w telewizji, taka praca jest w każdej innej korporacji. Jeżeli bym poszła do jakiejkolwiek firmy, awansowałabym na stanowisko dyrektora, no to też nie mogłabym, bo byłam karana. Przecież ja pracowałam. Ja wykonywałam swoją pracę w telewizji i nikt nie promował tam przestępstwa, nikt nie e, opowiadał mm, o mojej, e, o moim wcześniejszym życiu. Nie były promowane e, jakieś dziwne, e, nie wiem, no, no, e, jakieś, jakieś moje zachowania z wcześniejszych lat. Nie było w programach. E, oczywiście powiedziałam, że przebywałam w zakładzie karnym, no bo oczywiście trzeba było ludziom powiedzieć prawdę, nie można było tego ukrywać, ale przecież nikt nie robił z tego osobnych programów. Kazimierska nie była wystawiana na piedestał, ponieważ była właścicielką klubów. E, ludzie, co z wami? Przecież ja normalnie pracowałam. I mało tego, w moich programach ja pokazywałam tylko dobroć i radość. E, nie było tam żadnych zachowań niezgodnych z prawem. E, Program Królowe Życia był nie dość, że programem dającym wielu osobom radość, to jeszcze prosty przykład. Idzie dziewczyna wpatrzona w telefon na przejściu, ja wychodzę i ją umoralniam. Kto z Was się pochyla nad tym? No ja się pochyliłam, bo jeżeli coś jej się stanie, nie zawsze kierowca może go złapać zawał, może być cokolwiek. To my też przechodzący przez pasy musimy uważać. I wiele, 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 jak uratowanie psa, yy, po-, pomoc ludziom, o Jezus, wiele, wiele zachowań, które pokazywaliśmy w tych programach, były fajne. To nie były przestępcze zachowania. Więc nie rozumiem, skąd w Was takie oburzenie, że ja pracowałam w mediach. Ja swój wyrok, moi drodzy, odsiedziałam. Mnie nikt nie pogłaskał po głowie za to, co kiedyś robiłam. Mi nikt nie pogroził paluszkiem, nie rób tego i idź dalej. Nie, ja zapłaciłam najwyższą karę za to, co robiłam. Ja zapłaciłam wolnością i zdrowiem psychicznym mojego syna. Więc ja miałam prawo dalej do normalnego życia. A dzięki szczęściu, akurat poszczęściło mi się tak, że spełniły się moje marzenia i znalazłam się w telewizji. Więc nie rozumiem, w czym wam tak to przeszkadzało. A dwa, miałam wspaniały czas tam, poznałam wspaniałych ludzi, porządnych ludzi, którzy by nigdy nie promowali przestępstw. To raz. I jedyne, co, o co mogę mieć żal do dyrekcji obu telewizji, i mam, że ściągnęli moje programy jakby sekundowo, nawet z platform, z internetu. Chociażby jeden es em es byłby fajny. Słuchaj, ściągamy, nagraj sobie, żeby kiedyś twoje wnuki mogły oglądać, jak tam latasz w tej telewizji i robisz siebie wariata. I to tylko to mam żal, bo yy, nie oczekiwałam oczywiście, żeby ktoś stawał w mojej obronie i yy, yy, jakieś oświadczenia wydawał, że yy, przecież Kazimierska się nawróciła i tak dalej, i tak dalej. Nie, absolutnie nie, ja tego nie oczekiwałam. Jedyne to, co mam żal, że zostało to ściągnięte, że nawet człowiek nie zdążył sobie gdzieś coś nagrać. I to wszystko, moi drodzy, co mam do powiedzenia na temat telewizji. A teraz już zmieniamy narrację. Zapraszam Was na mojego YouTube'a, Hallo Tu Dagmara. Bądźcie ze mną, jeżeli chcecie. Co niedziela o godzinie osiemnastej. Subskrybujcie kanał.
Jeśli chcecie się pośmiać, jeśli chcecie się wzruszyć, jeżeli nie, to też się niebo nie rozstąpi. Całuję mocno.